Dzień dobry, nazywam się Karolina Walczak-Chabowska, jestem dietetykiem i pracuję w sieci przychodni lekarskich Świat Zdrowia. Chciałabym przekazać Wam kilka rad, jak wzmocnić i zadbać o swój organizm w trakcie pandemii koronawirusem. W walce z koronawirusem najważniejsza jest odporność organizmu. Pamiętajmy, że odporność nie buduje się przez kilka godzin. Jeśli przez ostatnie tygodnie czy miesiące nie dbaliście o swoje zdrowie, tym bardziej warto się teraz skupić na najważniejszych elementach wpływających na siłę układu immunologicznego. Elementy, na które masz wpływ, to przede wszystkim dieta, sen i regeneracja oraz aktywność fizyczna. Za Twoją odporność, ale również za dobre samopoczucie w dużej mierze wpływa stan jelit, a dokładniej mikroflora jelitowa. Nieprawidłowa dieta może zaostrzać i wydłużać przebieg danej choroby oraz znacznie wpływać na spadek samopoczucia, doprowadzając tym samym nawet do depresji. W związku z tym ważne jest, aby dieta składała się z produktów jak najbardziej zbliżonych do ich naturalnej postaci. Dlatego popularne słodkie płatki śniadaniowe zamień na owsiane, żytnie lub jaglane. Zamiast kostek rosołowych używaj świeżych lub suszonych ziół, a mielonki lub parówki zamień na porcję świeżego mięsa. Stosuj dietę bogatą w składniki mineralne, witaminy oraz antyoksydanty poprzez codzienne jedzenie warzyw i owoców, szczególnie jagodowych, takich jak maliny, porzeczki czy truskawki. W okresie pandemii bardzo dobrym rozwiązaniem będą mrożonki, które zachowują większość wartości odżywczych produktu. Niedobory pokarmowe, które są najczęściej skutkiem złej diety, mogą skutecznie utrudniać naszemu układowi immunologicznemu walkę z patogenami. Dlatego, jeżeli zależy Ci na wzmocnieniu odporności, ale również na dobrym samopoczuciu w czasie pandemii COVID-19, nie zapominaj o warzywach i owocach. Wzbogać swoją dietę w produkty pełnowartościowe, takie jak orzechy, np. włoskie, nasiona, m.in. w pestki dyni, zboża w postaci płatków oraz kasze. Wszystkie te produkty są bogate w błonnik wspierający Twój mikrobiom jelitowy, czyli kilkaset różnych gatunków bakterii, od których w szczególności zależy Twoja odporność. Pamiętaj o białku w postaci dobrej jakości mięsa, ryb, jaj, naturalnych produktów mlecznych oraz nasion roślin strączkowych. Jeśli nie jesz ryb, wprowadź suplementację tranem z dodatkiem witaminy D3, która odgrywa kluczową rolę w budowaniu odporności.
Kiszonki, zakwas z buraka, szoty z kurkumy, imbiru, rokitnika, natka pietruszki, pierzga czy chrzan na pewno powinny znaleźć się w Twojej kuchni. Te naturalne produkty, nie dość, że są pełne witamin i minerałów, to jeszcze dodatkowo każdy z nich ma szczególne właściwości przeciwzapalne, przeciwwirusowe czy przeciwbakteryjne, dzięki czemu efektownie wzmacnia odporność organizmu. Zadbaj o nawodnienie. Poza wodą możesz pić również zioła, takie jak chociażby czystek, mięta czy pokrzywa. Pamiętaj, że woda mineralna ma w swoim składzie szereg minerałów. Picie niewystarczającej ilości płynów w ciągu dnia również skutkuje podwyższoną podatnością organizmu na infekcje. Unikaj picia alkoholu. Mitem jest, że alkohol zabija koronawirusa. Wręcz przeciwnie. Alkohol pity w nadmiarze zmniejsza zasoby ważnych dla układu odpornościowego witamin, a ich niedobór zwiększa ryzyko infekcji. Duża ilość cukru w diecie w postaci słodyczy, kolorowych napoi czy innych produktów wysoko przetworzonych hamuje zdolność białych krwinek do pochłaniania i niszczenia szkodliwych patogenów. Zapamiętaj również, że nikotyna podrażnia błonę śluzową dróg oddechowych, w wyniku czego jest ona bardziej podatna na atak szkodliwych patogenów. Jeśli boisz się, że w czasie kwarantanny przytyjesz, zacznij planować posiłki. Dzięki temu będziesz mieć większą kontrolę nad tym, co jesz. Zachowaj racjonalne godziny posiłków. Jedząc na noc, zaburzasz procesy naprawcze organizmu, tym samym pracę układu odpornościowego. Obniżasz tym samym jakość snu, wstajesz zmęczony i bardziej podatny na infekcje. Dlatego zadbaj o higienę snu. Kładź się spać między 21 a 22, sypiaj od 7 do 9 godzin, a godzinę przed snem ogranicz ekspozycję na światło niebieskie z telewizora czy ze smartfonu, dzięki czemu wzmocnisz odpowiedź immunologiczną organizmu. Znajdź sposób na nudę, ponieważ to ona jest najczęściej skutkiem nadmiernego jedzenia. W czasie pandemii możesz również ćwiczyć w domu za pomocą filmów instruktażowych, które bez problemu znajdziesz w mediach. Pamiętaj, że ruch bardzo dobrze wpływa na odporność, psychikę, ale również uchroni Cię przed przytyciem. Jak dotąd nie ma żadnych dowodów naukowych potwierdzających skuteczność stosowania określonych suplementów diety, witamin czy składników mineralnych, które uchronią Cię przed koronawirusem. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności nie wydał zgody na jakiekolwiek oświadczenia dotyczące żywności czy jej składników, które miałyby chronić przed infekcją koronawirusem.
Prawidłowo zbilansowana i urozmaicona dieta dostarcza odpowiedniej ilości różnych składników odżywczych, które wspierają funkcjonowanie układu odpornościowego.